Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem MatroM, jest to kolejny odcinek Koła Fortuny na moim kanale, jest to oczywiście już drugi odcinek, także na początek chciałem Wam podziękować za pierwszy odcinek, za Waszą aktywność, bo naprawdę pokazaliście to łapkami czy też komentarzami, że ta seria Wam się podoba. No co do obecnej sytuacji Ultimate Team, no to naprawdę zostawiam to bez komentarzy, bo to naprawdę by się przydał jakiś oddzielny odcinek, no ale nie w tym rzecz, na pewno ta seria zostanie skończona, także przechodzimy do pierwszego spotkania. Mamy skład przeciwnika, no i Emenike, którego się, no i oczywiście Dumbia, którego się bardzo boję, także naprawdę może być ciężko. Pierwsza sytuacja tutaj, zobaczcie, akcja lewą stroną, Milik schodzi do środka, próba strzału z zewnętrznej części stopy, no ale zbyt prosty strzał, no bramkarz złapał to bardzo łatwo. Kolejna sytuacja tutaj, zobaczcie, Emenike, no próbowałem go w jakiś sposób zatrzymać, no ale nie wiem, to była pierwsza sytuacja przeciwnika, no i od razu bramka. Kolejna sytuacja, tym razem Milik, zobaczcie, bardzo ładny zwód do środka, zejście na lewą nogę, no i fantastyczne uderzenie po długim rogu, naprawdę bardzo ładna bramka w wykonaniu reprezentanta Polski. Kolejna sytuacja, ładne podanie tutaj do Depaya, ten strzela po krótkim rogu, no i takich sytuacji Holender nie powinien marnować, no ale niestety tak się stało. Kolejna sytuacja, tym razem Milik, ładnie tutaj schodzi na lewą nogę, no ale zbyt słaby strzał znowu po raz kolejny w wykonaniu Milika. Tym razem sytuacja dla przeciwnika, po rzucie rożnym tutaj strzał z głowy, no ale nic trudnego, tutaj bramkarz świetnie to obronił. Kolejna sytuacja, zobaczcie, no szkoda, że tego Milik nie trafił, no dobrze to spróbował zrobić, no niestety dobra interwencja bramkarza, tak samo jak w tej sytuacji, tym razem mój bramkarz interweniował, także dalej wynik 1-1, no tutaj mamy o 70. minutę, Milik wychodzi sam na sam, strzela bramkę na 2-1, no już w tym meczu prowadzimy 2-1, tutaj zobaczcie, ładny zwód Milika, próba strzału po długim rogu, no ale naprawdę bramkarz przeciwnika w tym meczu był bardzo dobrze dysponowany, no ale pomimo tego Milik zdobył dwie bramki, no i wygraliśmy to spotkanie, także kręcimy kołem fortuny, no i zobaczymy, co tym razem nam wyjdzie. Mamy oczywiście zastąp pierwszego zawodnika, znaczy zastąp dowolnego zawodnika pierwszym z rynku, tak bym to powiedział, także postanowiłem, że potrzebnym jest lepszy bramkarz, no i tutaj zobaczcie, kogo nam tutaj, Francuza, jakiegoś francuskiego bramkarza, no niestety on trochę będzie psuł zgranie, no ale niestety takie są zasady serii, że jeżeli to trafiamy, no to niestety Nie można tego zmienić. Także mamy skład kolejnego przeciwnika, dosyć ciekawy skład, no i zobaczymy, jak sobie poradzimy. Pierwsza sytuacja, Milik, bardzo ładny fake shot, no i na fantastyczna, naprawdę bardzo ładna bramka Milika. Kolejna sytuacja, zobaczcie, Milik tutaj fake shot, zejście do środka, nie wiem, co tutaj robił przeciwnik, po prostu wbiegłem sobie w pole karne, strzeliłem bramkę, no i w 17 minucie prowadzimy już 2-0. Kolejna sytuacja, zobaczcie, po raz kolejny Milik, ładny fake shot, zejście na prawą nogę, no i ta prawa noga Milika nie jest zbyt dobra, no ale dalej wynik 2-0. Tym razem akcja przeciwnika, tutaj zobaczcie, dosyć groźny, no tutaj niepotrzebnie się dałem przepchać, no ale na szczęście przeciwnik nie zdobył bramki. A tutaj zobaczcie, 45 minuta, rzut wolny z 30 metrów, no i zobaczcie, co to była za bramka, naprawdę fantastyczne uderzenie Milika z rzutu wolnego, naprawdę bardzo ładne bramki w tym odcinku tutaj padają. No zobaczcie, no niby stał tam bramkarz, no ale to strzał po prostu w same okienko, także bramkarz był po prostu bez szans. Kolejna sytuacja, tym razem akcja przeciwnika, tutaj zobaczcie, próba strzału po krótkim rogu, no i tutaj zobaczcie, no kompletne zamieszanie, no i przeciwnik strzela bramkę na 3-1, także nie wszedłem sobie dobrze w tą drugą połowę, tak samo w tej sytuacji, no zobaczcie, zrobił mnie trochę jak dzieciaka, no ale ciężko się gra tą brązową obroną, ale tutaj zobaczcie, Milik, zejście do środka, ładny fake shot, ładny dribbling, no i zobaczcie, no po prostu Milik jest genialny, naprawdę polecam go wszystkim, którzy by chcieli go kupić, no i zobaczcie, o Milik z oceną 9,4, oczywiście wygrywamy spotkanie, wygrywamy drugie spotkanie w tym odcinku, no i oczywiście po raz kolejny będziemy kręcić kołem fortuny i zobaczcie, co tym razem mi wyszło. Wyszło, żeby kupić paczkę, także po raz kolejny kupimy sobie tutaj paczkę, no i zobaczymy, może jakiś lepszy zawodnik, który wzmocni mój skład. No Lovren nie jest to zbyt dobry zawodnik, no ale na pewno lepszy od tych moich środkowych obrońców, także postanowiłem, że Jonesa i Lovrena tutaj wstawię. No niby nie będą mieli zgrania, no ale na pewno będą jakoś pomagali w tej defensywie, no bo naprawdę ta defensywa nie jest zbyt dobra, ta brązowa defensywa nie była zbyt dobra, no ale teraz może być trochę lepsza. No i mamy trzeci skład przeciwnika, zobaczcie, dziwny trochę skład, taki hybryda taka, no i zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. Pierwsza sytuacja, zobaczcie, Depay, no indywidualna akcja Depaya, tutaj ładnie zejście do środka, Ronaldo chop, tutaj jeszcze raz, tutaj ładnie heel to heel, potem zobaczcie przekładanka, no zobaczcie, co robi z obrońcami Depay, no i strzela bramkę na 1-0 po naprawdę świetnym rajdzie z piłką. Kolejna sytuacja, tutaj zobaczcie, Milik, tym razem on tutaj spróbował uderzenia z dystansu, no ale niestety ten strzał niecelny. Kolejna sytuacja, znowu po raz kolejny Milik, no i to jest znowu dobry strzał, no ale znowu dobra interwencja bramkarza. No i tutaj zobaczcie, Milik przepchał się lewą stroną, tutaj zobaczcie, jest dużo silniejszy od tych obrońców, próba strzału zewnętrznej części stopy, no bramkarz to broni, ale potem dobitka mojego pomocnika, no niezbyt dobra. Kolejna sytuacja, tym razem akcja przeciwnika, strzał, no ale prosto w mojego bramkarza, tutaj nie było problemów. Tutaj zobaczcie, dośrodkowanie prosto na głowę Milika, także Milik zdobywa bramkę na 2-0 w 45 minucie spotkania. Tym razem podaje do Makuszewskiego, Makuszewski wychodzi sam na sam, bramkarz też wychodzi, Makuszewski to zauważył, no i ładny lobik, no i prowadzimy w tym spotkaniu 3-0. Tym razem Milik tutaj próba, no ten strzał niestety mu nie wyszedł, także tu jest trochę problem z tym Milikiem, że te strzały jego są niezbyt takie, może są takie ciężkie do wyczucia, może to tak bym to określił, naprawdę jeszcze muszę się trochę nauczyć, jak nim grać, no ale co nie zmienia faktu, że wygrywałem, to jest trzecie spotkanie, no i zobaczmy, co tym razem wskaże koło fortuny, także kręcimy kołem fortuny, no i tym razem wasz wybór, także no piszcie w komentarzach, co mam zmienić w tym składzie, teraz oczywiście jest wasz wybór, także ja się tutaj nie będę wtrącał, także w tym odcinku to powoli byłoby już na tyle. Jeśli odcinek się podobał, nie zapomnijcie łapki w górę, jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj kanał, oczywiście nie zapomnij wpadnięcia na Face'a, także trzymajcie się, na razie, do następnego odcinka.